Witajcie w kolejnym odcinku. Dobra, to byś może otworzyła sklep? Otworzyłem, dobra. A, mogę uciekać. W socjalnym mnie nie zabijesz.
Jesteś tego pewien?
Tak, bo tu jest Grażyna.
<laughs> No i co?
<laughs> No i co?
No ja jej powiem, że w ramach milczenia dostanie podwyżkę.
<laughs> Ale to ja ją zwolnię. Ja jestem współwłaścicielem tak naprawdę. To ty nie wiesz?
Ale jeżeli ty będziesz nieżywy, to wtedy nie będziesz mógł jej zwolnić.
Aha. Wyjdź z gry. Ej, to jest chamskie, że mnie tutaj dajesz.
<laughs> Czemu?
Oberwała za ciebie Grażyna. No i co teraz zrobisz?
Co mam zrobić? Siedzę w więzieniu, pilnuje mnie słoń.
No dobra. Tak, być może w końcu zaczęła. Ludzie narzekają, że nie ma herbaty cytrynowej. Jak ciebie nie było, to...
Nie mam nawet za co, jakbym nawet chciała kupić.
Wiem. Jak ciebie nie było, to tu ładniej półki poukładałem troszeczkę.
To dobrze.
Jak my chcemy jeszcze tu dołożyć jedne półki, nie mam pojęcia. Możemy je dać na tej ściance, oprzeć, co nie? Żeby to była taka zamknięta strefa. Tutaj, że wiesz, na tej ściance tu.
No.
No, patrz.
Rozumiem.
Kurde, kupiła.
Aż mi się przypomniało, jak Justyna podwajała produkty.
To się pewnie da.
<laughs> No, ciekawa jestem, czy to ogarnęli.
O, wiesz co, ja coś czuję, że za niedługo trzeba będzie zainwestować w kasę samoobsługową.
A to prawda.
No bo nie będziemy wydawać punktu umiejętności, żeby nam kasjerz kasował szybciej, to już lepiej zatrudnić samoobsługową kasę.
No, ewentualnie musielibyśmy ogarnąć kasę, kupić zwykłą i ja bym raz na jakiś czas musiała przychodzić kasować.
A to bez sensu, nie?
No.
I tak, tak czy siak się nam ogarniają osiągnięcia.
Dokładnie.
Dobra, mam pustą półeczkę. Możemy dołożyć tam Higienę.
Nie mamy przecież rozłożonych wszystkich podstawowych produktów.
No dobra, masz rację.
Nie mamy humusa, pasztetu z tuńczyka, pudełka jaj i pudełka spaghetti.
No, idź typiarko, chcę tu to ułożyć. O, dobra, to <clears throat> śmieć. Ua, a się wyginam. Dobra, to
Kupiłam już jednej chyba rzeczy tylko brakuje, tak to w sumie kupiłam wszystkie z tych podstawowych produktów.
humus i pasztet z tuńczyka?
No.
Nie widzę, żeby był pasztet z tuńczyka.
A, to pasztetu z tuńczyka nie kupiłam.
Dobra, daj mi te humus byśmy dali właśnie na tą, co jest. O, humus, jest humus. Dobra, tyle wystarczy. Resztą zajmie się pani nasza kochana. Kupisz ten pasztet z tuńczyka, jak będziesz miała kasę?
Tak.
A dobra, to już kupię sobie, bo jak jestem. Cenówki, cenówki, cenówki.
Już.
Musimy Starka zadowolić. Ten co w Iron Manach był. Tony Stranks, tak się nazywał. Czy Shanks? Nie pamiętam dokładnie. Dobra, dostało nam jeszcze jajka, spaghetti i chleb. Jak my chcemy to rozłożyć dobrze?
A ja do ciebie. Ty tu jesteś od rozkładania.
W sumie prawdopodobnie wystarczy nam na pojedynczą szafkę tutaj.
Żeby ładnie wyglądało. O.
To możemy zaryzykować. Czekaj, nawet daj mi tą regał połówka. Tylko byśmy musieli to odsunąć troszkę. Wiadomo. Czyli jeszcze, żeby nam się to zmieściło, to musimy wykupić za tym te pola, co są. <laughs> Ale za 250 kosztują, to niedużo.
Nie dużo, to prawda.
No. Dobra, to tak. Chleb krojony i jajka dać? Po prostu?
Mhm.
Dobra, to ogarniesz ceny. I tu chleb jeszcze będę miał. Dobra.
Ej, w sumie nawet ładnie to będzie wyglądać. Śmieć na ziemi, kolejny. Hop do pieca, będzie heca. A tak w ogóle, jak skończyliśmy poprzedni dzień, to patrzyłaś może, ile osób ukradło nam rzeczy?
Patrzyłam.
A. O nie, bo tu trzeba...
Dużo?
Ja nie patrzyłem właśnie. Chciałem się dowiedzieć.
<laughs>
<laughs> Tak z ciekawości, jak kupię miejsce w sklepie, nie? To mogę sobie wybrać kwadrat jaki chcę, czy mi automatycznie wybierze?
No. Nie mam pojęcia.
No dobra, to nie rozłożymy póki...
Wydaje mi się, że dawniej to robiło randomowo.
No to nie spaghetti nie rozłożymy. Tyle. Chyba że bym po prostu tutaj... A jeszcze soczki mamy do ogarnięcia, wciśnięcia gdzieś. Zapomniałem o nich. Ej, to my się nie zmieścimy tutaj. <laughs> Zabraknie nam miejsca na jedną półkę. Jak robimy?
Nie wiem. Trzeba by było pewnie wszystko <laughs> wyprzestawiać, a i tak by było ciężko.
No. Ale nawet nie ma jak tego poprzestawiać.
O, ewentualnie trzeba by było jakoś tutaj ją dać. I wtedy trzeba by było przechodzić tak.
No ale tak się nie przechodzi u nas, wiesz o tym. Tutaj zawsze w tej strefie...
No. Ewentualnie tą półkę dać tu?
Jeszcze jedno muszę ci powiedzieć, Aga.
No.
Potrzebuję jeszcze jednej mini lodówki na te rzeczy mrożone to są. Znaczy mrożone te jakieś konserwy podstawowych, coś w tym stylu.
Aha. A, no, no.
Czyli w skrócie nie zmieścimy się. <laughs>
No to prawda.
Ale mogę tutaj dać znak sufitowy.
Masz jakiś pomysł w takim razie, jak się rozłożyć? Gdzie się rozłożyć zresztą?
Na razie nie myślę o tym. Myślę, żeby lampę przestawić na środek i dać znak.
<laughs> Czyli zajmujesz się bardzo istotnymi rzeczami.
Tak.
Co? Co? No patrz, jakbyśmy nie wiedzieli, gdzie dawać produkty podstawowe. <laughs> A muszę przez C.
<laughs>
Podstawowe się przez C pisze, no tak.
Teraz gadasz.
Co?
Jak przez C?
Po D, C, T, A, W, O, W.
Aha.
<laughs>
Dzisiaj usłyszałam ciekawe wyjaśnienie, dlaczego rzadko się pisze przez RZ.
No czemu?
Bo wymienia się na sraczkę.
E?
No bo RZ jest wtedy, kiedy wymienia się na R, nie? Więc rzadko, bo wymienia się na sraczkę.
A Boże, suche to jest trochę.
No, <laughs>
Albo wręcz przeciwnie, strasznie mokre.
<laughs> ale dzięki temu ktoś sobie zapamiętał.
Jedyny plus, nie?
No. No i przez to, że ta babka, co to pisała, to mówiła, że to jej nauczycielka <laughs> powiedziała.
A. Ej, mam najlepszy pomysł, jaki... Tutaj są jakieś konserwy, nie? Ja bym te konserwy po prostu dał do działu z konserwami.
No.
Podpisał jako ten dział konserwy, czy jakoś tak. <laughs> I za to dał te soczki.
No. O, no.
Poza tym te soczki możemy równie dobrze do napoi dać też.
Też prawda. Pani Grażynka nie ma ani chwili wytchnienia.
No tak. Się dziwisz?
No nie, bo ja to sprawiam.
Dobra, co byśmy mogli tu zrobić teraz? Może faktycznie poszerzmy to najpierw. <laughs> Albo nie, tu jest miejsce na półkę. I need 250.
Dobra, to nic nie kupuję.
Dobra. O, tak, zaraz w ogóle level mamy.
Szybko poszło.
Możemy sobie, będziemy mogli kupić higiena 2.
Mm.
No. Tak, dział napoi gazowanych. W jaki dział teraz pójdziemy?
Nie wiem, ale jakbyśmy chcieli, żeby przyciągało dziennie więcej klientów, no to byśmy musieli iść w tutaj te
Produkty podstawowe 5? Od kiedy one są?
od którejś aktualizacji zapewne.
Ej, szczerze, nie wiedziałem, że są. A tak się, no, martwiłem, gdzie coś umieścić. No to już wiem gdzie.
No to <laughs> no.
<laughs> A gdy stworzymy sobie na to osobny ten dział, no rozbudujemy tą strefę bardziej wzdłuż.
Dokładnie.
Umieścimy z cukierkami. O tak. A chcemy więcej klientów mieć?
Nie wiem, jak uważasz?
Ej, bo kusi, kusi, kusi. <laughs>
No. Ja tutaj sobie na spokojnie radzę z zamówieniami i pani Grażynka też sobie radzi z moimi wymaganiami.
A to spoko, spoko. Dzyn, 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 dzyn. Tak. No to dobra, to tak. W napojach. Co tu się stało się? A, wiem, co się stało. Dobra. Daj mi to tutaj. Cyk.
Tutaj posprzątać.
Boże, bo to jakąś mąkę ktoś zostawił randomowo. W pustych pudłach jest pełna mąka, no.
<laughs> Ona nie zmieściła.
Dobra. Dajmy to pani Grażynce. I tak. Idziemy w napary teraz?
Możemy.
Dobra, to ja kupię te rzeczy. Starczyło idealnie. Herbata. Czekaj, zielona herbata i herbata cytrynowa, dobra. Dwa różne. Się martwiłem, że to to samo zamówiłem.
Gdzie jest Rafciu?
Czego szukasz? Tu musisz, tu!
Ciebie.
Jak widzisz, mnóstwo mamy tego towaru, nie?
Mhm.
A to później idzie do przestawienia generalnie ta półeczka. Ona jest tutaj tymczasowo. Tak jak w sumie wszystko po tej stronie. Mamy tylko produkty podstawowe, niepełne zrobione. <laughs> Dobra, kolejny regał? Kolejny regał. Dobra, idziemy w jeszcze więcej rzeczy z naparów, dobra?
Dobra.
Tak.
Czyli mam kupować napary, okej.
Czarna herbata i mięta pieprzowa. To by trzeba kupić.
Dobra, czarna herbata już jest.
To biorę.
Mięta też.
To ty bierzesz miętę?
Dobra.
Chcesz ceny czy ja ceny?
Ceny.
Dobra, ty ceny. Nie słyszałem ci, co powiedziałaś, bo cicho to było.
A, powiedziałam, że ja mogę ceny.
Dobra. A, się domyśliłem tak czy siak. Wiedziałem, że chciałaś to powiedzieć.
Mhm.
Łatwiutko. Dobra. Pani cennik. Pani Grażynka chciałaby tu dostać sama na noc w tej naszej drogerii.
<laughs>
<laughs> Bo jest już godzina pójścia spać i by się przydało pójść spać.
Przepchnąłeś.
Właśnie u mnie to ty mnie przepchnęłaś.
<laughs>
To jest najlepsze. Za niedługo będziemy mogli sobie kupić podstawowe produkty. Musimy tylko jeszcze mieć tak, no, 2/3 levela. Dobra, zamykam ten sklep. Kończy się.
Dobra.
Jak tam? Ile z kradzieży? Ej, 63 straciliśmy z powodu kradzieży.
No.
Dobra.
Dwie kradzieże.
No, także hejo.